Jesteśmy na półmetku spotkań dla młodzieży pod tytułem Spotkać Zmartwychwstałego. W tej połowie zaprasza serdecznie Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Świebodzinie do udziału w jutrzejszym czuwaniu, które rozpoczniemy o godzinie 18:30 mszą świętą z Wniebowstąpienia Pańskiego. Po niej będzie krótka konferencja księdza Łukasza Malca i świadectwo o spotkaniu Zmartwychwstałego w życiu codziennym jednego z członków zespołu Vox Cordis, a później Droga Światła i muzyczne uwielbienie właśnie z naszym parafialnym zespołem Vox Cordis. Dlaczego tutaj? Boże Miłosierdzie najbardziej do nas dociera przez Chrystusa, który po swoim zmartwychwstaniu pokazał swoje otwarte serce, zranione nogi i zranione ręce i zaprasza nas, byśmy weszli w głębię Jego miłosierdzia. To jest najpiękniejsze spotkanie Jezusa Zmartwychwstałego w darze Jego przebaczenia i Jego miłości. I właśnie nasze sanktuarium serdecznie zaprasza Was, młodych, do udziału w tym spotkaniu. Chcemy wspólnie się modlić i uwielbiać Jezusa Zmartwychwstałego, ale także i poddać Mu wszystkie nasze radości, smutki, troski, by to spotkanie nas wewnętrznie przemieniło. Zbliżamy się do końca okresu wielkanocnego, więc będzie to równocześnie wołanie o przyjście Ducha Świętego. Czekamy na Was jutro.